Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie. Jak widzicie, znajdujemy się w przepięknym miejscu, a dokładniej w Łazienkach Królewskich w Warszawie. I dzisiaj zapraszam Was na bardzo, bardzo fajny film, a mianowicie 6 powodów, dla których kocham jesień. Także mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Ja oddaję się urokom tego miejsca z kubkiem gorącej herbaty, a Was zapraszam na film.
Pierwszy powód, za który całkowicie kocham jesień, jest wręcz zbyt oczywisty, żeby o nim mówić. Zmieniające się otoczenie i te wszystkie kolory wokół to zdecydowanie coś, co uwielbiam. Na miejscu drugim mamy poranny deszcz i zapach powietrza tuż po nim. Powiem Wam, że nijak nie mogłam go upolować podczas nagrań do tego filmu, ale tak czy inaczej mogę śmiało stwierdzić, że kocham jesień za ten delikatny deszcz i powietrze tuż po nim. Trzeci powód wynika trochę z pierwszego. Spacery, spacery, spacery i jeszcze raz spacery, zbieranie liści i kasztanów. Naprawdę jest ktoś, kto tego nie lubi? Powód czwarty może wydawać Wam się trochę dziwny, a jest to powrót do systematyczności. W wakacje nie mamy praktycznie żadnych obowiązków, a jesień to idealna pora na pełną mobilizację. Nasze życie znowu jest pełne obowiązków i pozbywamy się poczucia straconego czasu. Piątym powodem na mojej jesiennej liście jest czas na przemyślenia. Jesień ma swój melancholijny klimat, który naprawdę uwielbiam i uwielbiam go wykorzystywać, żeby przemyśleć niektóre sprawy w moim życiu.
I już ostatnim, szóstym powodem, za który całkowicie kocham jesień, są te zimne wieczory, które dopiero co rozpoczynają się po wakacjach, które całkowicie usprawiedliwiają chęć leżenia bądź siedzenia z kocem, herbatą i dobrą książką. Kochani, i to właśnie jest 6 powodów, za które ja kocham jesień. Jeżeli przychodzi Wam na myśl coś innego, to oczywiście zapraszam Was do podzielenia się tymi spostrzeżeniami w komentarzach na dole. Koniecznie dajcie łapkę w górę pod filmem. I co? Do zobaczenia do następnego filmu. Cześć!